Nie było tylko pustym słowem, ale właśnie miało zaplecze w naszym codziennym życiu, codziennej naszej moralności. Dziękuję za wszystko. Ksiądz proboszcz tak pięknie powiedział, jak słyszycie tutaj w parafii. Ja jeszcze pamiętam rok temu, jak spotkaliśmy się tu na moim jubileuszu, dwadzieścia pięć lat kapłaństwa. Za to wszystko dobro na ręce pana wójta i pierwszego strażaka w gminie, bo tak nazywam zawsze swojego burmistrza także. Wam wszystkim składam tu, strażakom rudnickim, najpiękniejsze, najlepsze życzenia, przede wszystkim tego Bożego błogosławieństwa. Zawsze pamiętajcie, zawsze pamiętajcie, każdą akcję wyruszajcie z krzyżem. Ten krzyż, ten najprostszy znak wiary, z tym najprostszym znakiem wiary wyruszajcie w akcję. Życzę Wam, aby ten Bóg Wam błogosławił, obdarzał zdrowiem, bo trzeba mieć dzisiaj zdrowie, aby brać udział w takich czy innych akcjach. A Maryja, ta z rudnickiego ołtarza tutaj, niech Was pomaga i niech otacza swoim macierzyńskim płaszczem. Wszystkiego dobrego na kolejne dziesięć lat, będzie stuwa, może doczekamy. Jak da Bóg. Szczęść Boże.
Zapłać. Przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Bóg, który odkupił świat przez swojego Syna zrodzonego z Maryi Dziewicy, niech was obdarzy swoim błogosławieństwem. Niech was zawsze strzeże Maria Dziewica, która zrodziła dawcę życia. Wam wszystkim tutaj zgromadzonym, aby obchodzić jej wspomnienie, niech Bóg udzieli prawdziwej radości i szczęścia wiecznego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Święty Florianie, patronie, opiekunie straży.
Dostojni goście, drodzy mieszkańcy Rudnik i Skałki, druhny i druhowie strażacy. Dzisiejszą uroczystość nasi- naszego pięknego jubileuszu dziewięćdziesięciolecia rocznicy powołania O S P Rudniki rozpoczęliśmy od mszy świętej w intencji strażaków, zarówno za tych żyjących, jak i również tych, którzy odeszli na wieczny spoczynek. Teraz po defiladzie ulicami Rudnik, pod sztandarami naszych gminnych jednostek pożarniczych oraz przy dźwiękach marszów naszej strażackiej orkiestry przybyliśmy przed naszą remizę, gdzie rozpoczynamy ceremoniał strażacki. Obecnie proszę komendanta uroczystości druha Zdzisława Struzika o złożenie raportu. Raport przyjmie druh prezes Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej we Włodowicach Adam Szmukier.
Druhu prezesie Zarządu Gminnego, komendant uroczystości Zdzisław Struzik melduje delegację Ochotniczych Straży Pożarnych do rozpoczęcia uroczystości jubileuszu O S P Rudniki.
Czołem strażacy! Czołem, prezesie!
Pododdziale spocznij! Flaga na łaź! Trzy.
Poczet flagowy do szyku wstąpi. Powiedziałem spocznij.
W imieniu druhów jubilatów, strażaków z O S P w Rudnikach pragnę powitać zaproszonych dostojnych gości. Panią poseł na, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Annę Nemś. Pana wicemarszałka województwa śląskiego Stanisława Dąbrowę. Pana radnego Sejmiku Województwa Śląskiego Witolda Grima. Pana wicestarostę powiatu zawierciańskiego Cezarego Barczyka. Pana zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Zawierciu, starszego kapitana Radosława Lendora. Pana Czesława Pantaka z Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego w Zawierciu. Pana wi- wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Zawierciańskiego Henryka Górnego. Pana radnego Rady Powiatu Zawierciańskiego Zdzisława Maligówkę. Pana Grzegorza Dorsa, specjalistę z Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Zawierciu. Witam Państwa radnych Wysokiej Rady Gminy Włodowice na czele z jej przewodniczącą panią Mirosławą Jęderko. Bardzo serdecznie witam naszych czcigodnych księży, księdz, księża proboszcza Stanisława Styczyńskiego i naszego rodaka rudniczanina księdza Marka Łabudę. Serdecznie witam pana wójta gminy Włodowice Adama Szmukiera. Panią sekretarz Urzędu Gminy Włodowice Małgorzatę Konarską. Panią dyrektor Szkoły Podstawowej we Włodowicach Lidię Łakotę. Pana dyrektora Szkoły Podstawowej w Rudnikach Romana Dziwińskiego. Pana dyrektora Gimnazjum we Włodowicach Andrzeja Jureczkę. Pana kierownika Komunalnego Zakładu Budżetowego we Włodowicach Andrzeja Sutora.
Bardzo serdecznie witam panie i panów sołtysów sołectw z terenu gminy Włodowice na czele z naszym sołtysem panem Józefem Plebanem oraz sołtysem Skałki Wojciechem Kazaneckim. Serdecznie witam panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Rudnikach. Bardzo serdecznie witam najstarszych naszych druhów, członków honorowych, druha Józefa Bilnika i druha Józefa Zacłonę. Serdecznie witam delegację Ochotniczych Straży Pożarnych z Parkoszowic, Włodowic, Góry Włodowskiej, Zdowa, Rzędkowic i Morska. Serdecznie witam orkiestrę dętą przy O S P Włodowice. Witam wszystkich zacnych mieszkańców Rudnik i Skałki, których nie sposób wymienić tu z nazwiska, a także wszystkich sympatyków i dobrodziejów naszej straży i pożarnictwa. Szanowni Państwo, z okazji naszego jubileuszu podjęliśmy się trudu wyremontowania wnętrza i zagospodarowania przestrzeni przed naszą remizą strażacką. Na ten cel pozyskaliśmy środki finansowe z Unii Europejskiej za pośrednictwem lokalnej grupy działania Perła Jury, jak również z Funduszu Sołeckiego Rudnik. Zdecydowaną większość robót wykonywaliśmy własnymi rękami. Obecnie proszę naszego proboszcza, księdza Stanisława Styczyńskiego, o dokonanie poświęcenia zagospodarowanego kompleksu, aby dobrze, trwale i bezpiecznie służył naszej społeczności.
Do Ojca, który jest w niebie, zanieśmy wspólne błagania. Panie i Boże nasz, obdarz wszystkich ludzi swoją miłością. Ciebie prosimy. Udziel światu sprawiedliwości i pokoju. Ciebie prosimy. Spraw, abyśmy byli wiernymi świadkami Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się, jak nas nauczył Pan nasz Jezus Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Panie Boże, tylko Ty jesteś dobry i Twoje dzieła są wielkie. Wysłuchaj naszych próśb i udziel nam Twojego zbawienia. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Módlmy się. Boże, Twe słowo uświęca wszystko. Zlej swe błogosławieństwo na ten plac i spraw, niech każdy, kto tu będzie przebywał, z wdzięcznością posługiwał się i zachowywał zgodnie z prawem i Twoją wolą. Otrzyma przez Ciebie wezw- przez wezwanie świętego imienia Twojego zdrowie ciała i opiekę dla duszy. Przez Chrystusa Pana naszego.
A teraz proszę naszych gości w osobach pani poseł Anna Nemś, pan wicemarszałek Stanisław Dąbrowa, pan radny Witold Grimm, pan wicestarosta Cezary Barczyk, pani przewodnicząca Rady Gminy Włodowice Mirosława Jenderko, pan radny Rady Gminy Włodowice Zbigniew Zając, panowie sołtysi Józef Pleban i Wojciech Kazanecki, ksiądz proboszcz Stanisław Styczyński, pan wójt gminy Włodowice Adam Szmukier oraz jako przedstawiciela dzieci proszę Doriana Mędrka oraz druha prezesa O S P Rudniki Grzegorza Maciążka o dokonanie symbolicznego otwarcia zagospodarowanego kompleksu poprzez przecięcie wstęgi.
Masz, przystojny człowiek jesteś, przyszłość tego regionu. Tak? Tniemy? Trzymaj kawałeczek, wiesz? O, będzie już twój, zaniesiesz do domu. Ja tyle biorę. Tak? Idzie, jest! A też tu pracowałeś? Nie, będziesz się bawił.
W obecnej chwili proszę druha prezesa Grzegorza Maciążka o odczytanie kroniki naszej jednostki strażackiej.
Kronika Ochotniczej Straży Pożarnej w Rudnikach. Ochotnicza Straż Pożarna została powołana do życia na zebraniu wiejskim siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Wnioskodawcą utworzenia był ówczesny sołtys Rudnik Bartłomiej Molenda. Na zebraniu powołano zarząd oraz wybrano strażaków. Pierwszym prezesem został Tomasz Jaworski, który był kierownikiem szkoły powszechnej w naszej miejscowości. Natomiast naczelnikiem wybrano Józefa Muchę. Straż ta liczyła dwudziestu trzech mężczyzn. Lata dwudzieste ubiegłego wieku były bardzo ciężkie, albowiem posiadano jedynie wiadra, bosaki i dwukołowe beczki na wodę zakupione za pieniądze gromadzkie. Tylko nieliczni posiadali częściowe umundurowanie strażackie. Pierwszy sztandar wykonany został przez komendanta Józefa Muchę w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku.
Natomiast sikawkę ręczną zakupiono za pieniądze Powszechnego Zakładu Ubezpieczeń Wzajemnych w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Murowaną, niewielką remizę wybudowano za pieniądze gromadzkie oraz składki strażaków. Roboty budowlane wykonywali oczywiście strażacy. W okresie poprzedzającym wybuch wojny mieliśmy na tyle zorganizowaną formację, że potrafiliśmy skutecznie walczyć z pożarami oraz kreować życie kulturalne. W Rudnikach organizowano w ten czas słynne zabawy, loterie, festyny, z których część przeznaczono na rozwój straży, a także na Fundusz Ochrony Narodowej. Okres okupacji to czas naszego niebytu. W obawie przed represjami strażacy zmuszeni zostali do zaniechania działalności oraz ukrycia swojego sztandaru. Czynu tego dokonał, narażając własne życie, druh Piotr Rakowski. Po wyzwoleniu strażacy prężnie rzucili się w wir społecznej i kulturalnej pracy. Wśród doświadczonych działaczy, który, którzy reaktywowali jednostkę po wojnie, wymienić należy Bolesława Bilnika, prezesa Piotra Rakowskiego, naczelnika Władysława Ormana, naszego bohatera bitwy pod Monte Cassino jako ówczesnego zastępcy naczelnika, Zygmunta Gębkę, skarbnika, Henryka Gębkę, sekretarza i Stefana Gębkę, gospodarza. Odbudowa kraju po zniszczonych wojen, wojennych to niezwykle ciężkie czasy, ale wówczas nasza straż organizowała potańcówki oraz projekcje kina objazdowego, umilając mieszkańcom życie jak tylko się dało. Pod koniec lat sześćdziesiątych ubiegłego stulecia udało nam się rozbudować naszą remizę. Nadbudowano piętro oraz dostawiono klatkę schodową, garaż i kotłownię. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zakupiono samochód strażacki Star dwadzieścia, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wóz bojowy typu G B A Star dwieście czterdzieści cztery. Strażacy zawsze chętni do prac społecznych.